Każdy kojarzy filatelistów, ale nie każdy kojarzy filumenistów. Filumenista, czyli ktoś, kto zbiera etykiety opakowania zapałczane, ale w ogóle słowo filumenistyka ma szersze znaczenie. Powstało z połączenia dwóch słów, fileo po grecku y, lubić, miłować i lumen po łacinie światło. Jesteśmy muzeum, y, które y, gromadzi wszelkie przedmioty związane z ogniem. Z takich ciekawszych na przykład mamy krzesiwa w kształcie y, pistoletów, tak zwane krzesiwa skałkowe, czy zapalniczki przerobione z, z granatu, czy z, z pocisków, które powstały w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej, czy chociażby lampki oliwne, które są no, najstarsze w naszych zbiorach, takim trochę, trochę wyjątkowe, bo pochodzą z, tak, z przełomu właściwie tysiącleci. Czy zapałki maczane, czyli zapalało się po prostu przez zamoczenie patyczka w kwasie siarkowym. Obecnie najbardziej ludzi interesuje, z tego co, co myśmy zauważyli, to jest taki sentyment do, do czasów P R L u, no tych wcześniejszych może lat niż późniejszych, czyli właśnie te, te etykiety z takimi hasełkami, jak zostań traktorzystą, czy oszczędzaj węgiel, czy stań do zaciągu pionierskiego. To, to się cieszy dużym zainteresowaniem.